Bóg otworzył bramę do życia wiecznego przez śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna raz na zawsze dla absolutnie każdego człowieka, nawet dla najgorszego grzesznika. On swoją decyzję podjął, już nigdy więcej jej nie zmieni. Teraz decyzja należy do mnie, należy do ciebie. Czy chcesz pójść do nieba, czy do piekła? Jak to? Pan Jezus w ten sposób o tym mówi w Ewangelii Jana. Bóg nie posłał swojego Syna na świat, aby potępił świat, lecz aby świat był przez niego zbawiony. Kto wierzy w niego, nie będzie potępiony, ale kto nie wierzy, już jest potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Decyzja podejmuje się tu i teraz w tym życiu. Ty ją podejmujesz, ja ją podejmuję. Dlatego chrześcijanie nie modlą się za zmarłych, to nie ma żadnego sensu, ale głoszą Ewangelię żywym, aby podjęli wybór jeszcze w tym życiu. Jaki jest twój?